Cyprian Kamil Norwid w wierszu pod tytułem Krzyż i dziecko wskazuje na lęk chłopca. Bał się? Bał się, tak. Jest huk, że krzyż zgubi, maszt się niesie wzwyż. Wiatr mu poprzeczny, mówi chłopiec, ale ojciec mówi, płyńmy, synku, bądź co bądź. Krzyż jest drogą zbawienia, maszt się niesie wzwyż, patrz, jak się zmienia. Otóż, kochani, dzisiaj mamy święto, wspomnienie Benedykta Opata, który właśnie oręduje za nami wraz z Najświętszą Panienką Maryją i wszystkimi świętymi. Pan Jezus Chrystus posyła nas, apostołów, wiadomo, mają taką władzę. Każdy ma, jeżeli ma Chrystusa, to działa przez miłość. Reszta się nie liczy. Wszystko, co nie z Niego, umiera, obumrze na pewno. I tak już jest i to jest wielka nadzieja dla nas, dzieci Bożych, bo właśnie On pasie nas, te najmniejsze owce niesie po prostu przy swoim sercu, karmiące prowadzi łagodnie. Jest bardzo dobry. On jest przede wszystkim naszym karmicielem. Jedynym Panem naszym jest Jezus. Jeżeli tak jest, my mamy doskonałą opiekę, wspaniałe życie. Co, za, co otrzymujemy w zamian? No wszystko, wszystko. Po stokroć więcej niż to, czego się wyrzekamy. Czyli ja, wyrzekając się siebie, otrzymuję samego Boga. Odtąd już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Chcę być szczęśliwa, jak Maryja. Czy to jest nieszczęście? Stać pod krzyżem i przyjmować największą miłość? To jest największe szczęście na ziemi i w niebie. Nie ma nic droższego jak tylko Jezus. Alleluja, Ave Maryja. Dzień dobry.